Dom Ronalda McDonalda otworzyliśmy w czerwcu 2021 roku. Mogą u nas zamieszkać ci rodzice, którzy trafiają na najdłuższy czas do szpitala Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Jesteśmy partnerami ogromnej instytucji medycznej, do której właściwie pielgrzymuje się z terenu całej Polski. Mogą u nas zamieszkać wszyscy ci rodzice, te rodziny, których pobyt będzie naprawdę nieprzewidywalnie długi, bo domy Ronalda McDonalda pomagają całym rodzinom najdłużej hospitalizowanych dzieci.
Jak projektowaliśmy ten budynek kilka lat temu, otrzymaliśmy zlecenie od fundacji. Ta działka wydała nam się trudna, ponieważ otoczona była z czterech stron ciągami komunikacyjnymi. I naszą odpowiedzią na tą wąską działkę w centrum miasta było otworzenie tego domu do środka. Nie chcieliśmy tworzyć hotelu, chcieliśmy stworzyć coś, co będzie domem, mimo tego, że są tutaj 24 pokoje. Ale z drugiej strony ważne dla nas było, żeby wejście do budynku, do domu było czytelne od strony miasta, połączone z miastem. Zależało nam na tym, przekonaliśmy inwestora, żeby nie robić bram, ogrodzeń, żeby dom był wprost dostępny z ulicy dla każdego, również dla osób z niepełnosprawnościami, dla osób na wózkach.
Wszystkie wejścia do budynku dostępne są z poziomu terenu. Na wszystkie kondygnacje dostaniemy się windą. Wszystkie przestrzenie wspólne są więc w pełni dostępne. Jest to zarówno hol z biblioteką, kuchnia z jadalnią, pralnia, taras zielony na piętrze, taras na parterze. Dwa pokoje zostały zaprojektowane z myślą o osobach z niepełnosprawnościami. Aranżacja tych pokoi umożliwia bezproblemowe poruszanie się w nich osób korzystających z wózków inwalidzkich. Pokoje zostały wyposażone w system sygnalizacji przyzywowej, a do samych pokoi przylegają łazienki wyposażone w akcesoria, osprzęt elektryczny i armaturę na dostępnej dla wszystkich wysokości. Staraliśmy się zaprojektować obiekt, który będzie pozbawiony barier architektonicznych, jak najbardziej dostępny, w którym mieszkańcy będą się potrafili w pełni ze sobą integrować i czuć jak u siebie w domu.
Dla warszawskiego domu Ronalda McDonalda ponad 150 donatorów, firm, pojedynczych osób, grup przyjacielskich postanowiło dołożyć swoją cegiełkę, wesprzeć nas donacjami rzeczowymi, finansowymi, wiedzą, czasem pracy, kompetencjami.
Dopiero my wszyscy razem tworzymy rodzinę tego miejsca, która potem pomaga innym rodzinom. My mówimy, aby rodzina mogła być razem i to jest odpowiednik pojęcia Family Centered Care, opieka skoncentrowana na całej rodzinie dziecka hospitalizowanego. Społecznie wkładamy tę ideę w publiczną medycynę pediatryczną i społecznie o nią dbamy. To jest takie strategiczne myślenie o tym, jakiej publicznej medycyny pediatrycznej dla naszych dzieci chcemy na przyszłość.